To było dla nas ogromne wyzwanie przed y, sześcioma laty, kiedy zdecydowaliśmy się o uruchomieniu kierunku lekarskiego. To wymagało wielu pracy, wielu zaangażowania, nie tylko z naszej strony, ale w ogóle całego środowiska Opola, województwa opolskiego. Ja tylko przypomnę ten taki spontaniczny ruch, który wszyscy zbieramy na budowę Collegium Medicum, prawda? Co prawda minister Gowin dał nam określone środki na budowę obiektu, ale jakaś tam ogromna część tych pieniędzy to były darowizny starostów, burmistrzów miast i firm Skarbu Państwa, które wspierały tę ideę budowy Collegium Medicum kierunku lekarskiego Uniwersytetu Opolskiego. To więc było ogromne zaangażowanie, taka też presja społeczna wywierana na nas, żeby to się udało i oczekiwanie, że się uda. Dzisiaj po tych sześciu latach mogę powiedzieć, tak, udało się. To był strzał w dziesiątkę.
Uczucie fantastyczne, uczucie, e, które podpowiada, że warto było przez te dobrych kilka lat, nie tylko przez cały okres sześciu lat kształcenia, ale również przez kilka lat wcześniej przygotowywać e, i zorganizować kształcenie na kierunku lekarskim. Mamy sukces. Blisko osiemdziesięciu absolwentów opuszcza po raz pierwszy mury uczelni. To dla nas bardzo, bardzo ważna chwila. Jesteśmy ogromnie wzruszeni, cieszymy się, że ta chwila ma dzisiaj miejsce.
Sześć lat studiów to jednak sześć lat e, ciężkiej pracy, ale ta praca, jak widać, no, owocuje, ale oczywiście to nie jest naszej koniec naszej kariery, tak naprawdę to dopiero jest początek, początek naszej tak naprawdę pięknej przygody z medycyną i mam nadzieję, że wszyscy dostaniemy się na swoje wymarzone specjalizacje i tam będziemy po prostu pełnić swoją taką posługę w zasadzie.